Ale, ale ja chcę, za, ja zacznę może od parę słów takiego wstępu, bo czym ma być ta Solidarność? Ja, my pisaliśmy, my Solidarność Walcząca, trzynastego grudnia wydaliśmy taką, taki dokument, mani, taki, taką, co się nazywa, manifest, taki manifest Solidarności. No, nie, nie nazwaliśmy to manifest Solidarności Walczącej, nazwaliśmy to manifestem Solidarności. Ja pań, Państwu pierwsze trzy, cztery zdania przeczytam z tego, dobra? To był trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku. Noc stanu wojennego, tak? Pie- pierwszego. Nie, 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 przepraszam. Nie, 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 nie. Drugiego, drugiego. Nie, nie, to nie jest pierwszego. Pierwszego no to była noc stan, to była dokładnie stan wojenny. To jeszcze nie było stan Solidarności Walczącej, przepraszam, ta, tacy szybcy nie byliśmy. Nie, nie, nie. To wtedy, ale osiemdziesiąty drugi rok dokładnie. I on się zaczyna, ten manifest tak. Jutrzenka Solidarności wstaje nad światem. Noc stanu wojennego, rozumiecie Państwo, tak? Piszemy, Jutrzenka Solidarności wstaje nad światem. Z czego się nawet moi koledzy śmiali. Tak? Z, tak, z, takiego, z takiego jakby sformułowania. Wstaje jako rewolucyjna idea, jako propozycja nowego ładu społecznego, na przekór potęgom władzy i pieniądza. Władzy i pieniądza, nie tylko władzy, tam wtedy pisaliśmy już. Tak. Na przekór totaliz- totalitaryzmowi i prywacie. A może przerwę dalej, nie będę Państwa już tam czytał. No dobra, dobra, na razie, okej, okej. <laughs> Okay. Nie rób. To jest do dostania wszędzie, to jest na internecie, jest tam w gazetkach. Nie, nie, Państwo sobie przeczytacie. Nie będę Państwa... Znaczy chciałbym jakby poruszyć tutaj panów, państwa, jakby to takie sumienie Solidarności. Znaczy oczywiście tutaj pan przewodniczący Centrum Solidarności tak, tak to przytoczył ten przykład tej Białorusinki, zagubiony przykład, bo przecież ona, bo, bo jednakże świat i tej Białorusinki, i nas, i jest to świat trudny, ciężki, ale to jest świat lepszy. Po Solidarności jest świat lepszy, o tak bym powiedział. Trochę się nam udało tego lepszego świata zrobić, tak? Nam, ludziom Solidarności. I teraz, i teraz zadaniem dla nas, tak, to, jest, to, to nie jest tylko jaka by, jacy byliśmy, tak? Tylko jest trochę pytanie, jacy będziemy, jacy, jacy jako Polacy, jako ludzie Solidarności, jako nowe pokolenia Solidarności. I to jest zadanie również dla, dla tych kolegów, którzy tu z nami siedzą, dla I P N-u, dla Centrum Solidarności, dla Związku Zawodowego Solidarności, dla publicysty wspaniałego, jakim jest Bronek, prawda? To jest zadanie dla nas wszystkich. To nie jest, to nie jest tylko dla, zadanie dla Solidarności.
To jest zadanie dla Polski, ale teraz, żeby ta, żeby ta Solidarność była znacząca, no to, to, to tu nam się jakby nie udało, to przejście nam się bardzo nie udało, bo to, to, to nie, nie chodzi tylko, że ten mur był bardziej spektakularny, no ale jak, jak taki, nie wiem, jakiś Francuz, nawet Francuz, prawda, no on się interesował, jak Brazylijczyk, czy jak, nie wiem, no jak Amerykanin mają zrozumieć, że polska Solidarność pokonała komunizm i wybrała generała Jaruzelskiego na prezydenta. No przecież to jest, przecież to jest, to jest, to jest, to jest kompletna, a, a przecież, a przecież, przepraszam, a przecież nad tym, nad tymi wyborami, nad tymi decyzjami był parasol Solidarności. To nie tylko jest sprawa, jakby to nie, nie, to był parasol Solidarności. I teraz nie tak łatwo jest, panie przewodniczący, teraz jakby odbudować w świadomości społecznej tą taką autentyczną, tą pierwszą Solidarność, nawet tą naszą Solidarność z podziemia, bo, bo tutaj zaciążyły nad, nad, nad tymi naszymi wyborami no, tragiczne czy trudne wybory przeszłości. Nie, nie, nie tragiczne, nie tragiczne, to, ale trudne, bardzo trudne i często może dyskusyjne wybory przeszłości. Więc ja, ja może skończę tą swoją wypowiedź, powiem tak, że jacy byliśmy, to byliśmy, tak? No, będziemy to badać oczywiście, tak? Ale ważne jest, jacy będziemy, dobra? Solidarność, jacy będziemy, z jaką propozycją my, ludzie Solidarności, my Polacy, wyjdziemy dla Europy, dla świata, dla Polski. To jest ważne dla nas.
To jeszcze nie koniec, proszę Państwa. Ja będzie później będą owacje całościowe, a e,